Dobra, dawaj tego 9sseya. 9ssey Luokhan w klubie 2 godziny temu. Generalnie numer znam, generalnie ten numer znam. Czy to jest dobry moment, żeby się pochwalić, że mam ego na fizyku? Tak, myślę, że to jest dobry moment, żeby się pochwalić, że mam ego na fizyku. Także numer oczywiście jest znany, ale wyszedł klip. Także zobaczymy sobie klip. Let's go.
Ledwo wstałem, jest ciemno. Pokój gorący jak piekło. Nie pamiętam, gdzie byłem wczoraj, gdzie mój telefon i czy byli ze mną. Na pewno coś nie tak ze mną. Przyszli przywitać mnie w klubie.
W klubie. Nie, ale ogólnie ten numer bardzo fajny jest, kurwa. Jeden z numerów, który mi się chyba najbardziej podoba na ego właśnie, kurde. No poza oczywiście chociażby Zabiłem jednorożca czy Dzień Świra, tak? Ale ten numer też bardzo fajny, taki kurwa klubówkowy, ale w stylu klubówkowym, którym lubię, kurwa.
Klubie 27, bo się gdzieś pomylił numer. Chcieli negocjować ze mną, kiedy umrę.
A tu kurde 9ssey sobie wali kurde lufę i tyle. Tu widzę chmura też sobie tam popija. Jakiś driny, shoutout. <laughs>
Mam większą stawkę, spójrz na matmę, to nieopłacalne. Spójrz na zegarek, wciąż jest zawsze, bo walczę z czasem. Pytać, spotkamy się
Nie pierdoli się hop, nie pierdoli się kurwa hop z tymi lufami, nie? Ciekawe, jak to się zakończy. <laughs>
w klubie. Nie wiem, skąd wzięła numer, nie wiem, może z nią pójdę. I tak już czeka Uber. Muszę się pozbyć parę stówek.
Uuu!
Daj mi wódkę,
A go napierdala jebany, co jest? <laughs>
daj mi wódkę, bo co czuję? Parę stówek, film się urwie. Mam w kurwę stresu i go
I co, jeszcze go przekopię? Nie, no nie przekopię go chyba, poszedł coś jutro.
nie potrafię zdjąć. Jak jest lepiej, potem gorzej jak na złość. Walczę z cieniem, rani mnie mój własny cios. Jesteś zerem, nie wiem, czy ci mówił. Ktoś prosi mnie o ogień, nie palę, mam przy sobie. Podobnie jeśli chodzi
No i szarał, że kurde, nawet jak nie pali, no to tam przy sobie ma i tam pomoże koleżance, kurde. Prawidłowo. Warto w sobie mieć, no. W sumie pamiętam, jak byłem w tym Krakowie właśnie, kurde, w sobotę, to tam jakiś duży był problem z ogniem, nie? No ja też właśnie nie palę, ale nie miałem przy sobie akurat, nie? I tam generalnie tam ziomek ogólnie chciał jakoś zapalić, nie? No i tak patrzę, na dworze siedzimy, na zewnątrz tam siedzimy, a tam nikt kurwa nie ma jakiejś takiej szlugi takiej normalnej, nie? Nikt kurde nie pali. I ja takie kurde pojebana akcja, nie? Na zewnątrz to normalnie ludzie sobie siedzą i nikt kurwa nie ma ognia, nie? Także shoutout 9ssey, kurwa, w sumie dobrze przygotowany chłopak jest do takich sytuacji, let's go.
Podobnie jeśli chodzi o emocje. Stop, ktoś znowu pytał o mnie. Poznasz mnie po głosie. Jestem obok. Przyszli przywitać mnie w klubie.
Witasz mnie w klubie.
27.
Ładnie, ładnie tam kurde koleżanka się jej zaopiekowała po incydencie. Shoutout.
Przyszli przywitać mnie w klubie.
27, bo się gdzieś pomylił numer.
Czy tam on nią, no.
Chcieli negocjować ze mną, kiedy umrę. Mam większą stawkę, spójrz na matmę, to nieopłacalne. Spójrz na zegarek, wciąż jest zawsze, bo walczę z czasem. Pyta, czy spotkamy się w klubie. Nie wiem, skąd wzięła numer.
Numer.
Nie wiem, może z nią pójdę. I tak już czeka Uber. Muszę się pozbyć parę stówek. Daj mi wódkę, o, bo co czuję? Parę stówek, film się urwie.
Ale chłop musi mieć kurwa kacówę po takim incydencie. Co ty gadasz w ogóle, nie? Kurde mać. <laughs> Pierdolę, idę spać dalej. Fajny klipik, bardzo fajny klipik, szaram. Aż napiszę, że fajny klip, pozdro. Hit gorący jak piekło, dobrze chmura mówisz, no. Essa, nie no, elegancki klipik, kurde, podoba mi się.